Dzień dobry, mamy piątek, godzina 14:40. Właśnie kończę blok kodowania na dzisiaj i chciałem pokazać, nad czym dzisiaj pracowałem. Więc mamy mój program, który robiłem i mamy tu za duże skalowanie na małych ekranach. Teraz włączyłem właśnie symulator w trybie małego ekranu, w sensie jakiś tam mały telefonik. No i jak klikniemy, no to ten pop-up się ucinał z dwóch stron. I dzisiaj trochę się pomęczyłem, jakieś około 6 godzin dzisiaj się bawię w programowanie, ale robiłem też rutyny takie jak pisanie bezwzrokowe na klawiaturze albo jedno zadanie z Codewarsa sobie zrobiłem. Powoli staram się tworzyć nawyki tego typu. No i można sobie zobaczyć najnowszą wersję. Najnowszą wersję już po poprawkach i przebudować projekt. I w teorii powinno już wszystko dobrze działać. A jak będzie, to się zaraz przekonamy. Ogólnie jest dzisiaj piątek, więc praktycznie cały tydzień, a ja dopiero dzisiaj usiadłem do swojego projektu, bo cały czas programowanie to było z innymi ludźmi, i z bratem, i z siostrą, i z koleżanką, więc naprawdę byłem rozchwytywany na wszystkie strony, ale wydaje mi się, że złapali bakcyla wszyscy. Być może siostra trochę najmniej, bo ona bardziej dla angielskiego to robi niż dla programowania, ale to zobaczymy po kolejnych lekcjach. No i mamy już przeładowaną tą aplikację i jest. Wszystko się mieści. Zrobiłem tu właśnie taką scrollowaną możliwość. Dzięki temu już nie mam tych błędów wysokości. Też to jest skalowane na podstawie wielkości ekranu, więc tu mamy na tym małym ekraniku, też jak mamy wiele wydarzeń, to też to działa. To jest też w innym miejscu. A jak sobie byśmy włączyli większy ekran, o, tu nawet mamy włączony, to jest to troszeczkę inaczej przeskalowane. No i tym się dzisiaj zajmowałem. Cieszę się, że udało mi się... O! Pytanie, czy to jest najnowsza wersja Pixel. Jestem prawie pewny, że testowałem to na obydwu wersjach, ale może nie pykło, czyli typowe pokazywanie i oczywiście musi wyskoczyć jakiś błąd. No zobaczmy. Jestem bardzo ciekaw tego.
Tu jest jedno wydarzenie, to jest ok, a dwa wydarzenia? Ok, dobrze, czyli tam to była jeszcze jakaś stara wersja. Uff, no na szczęście wszystko działa. No i tak wyglądało moje pół dnia. Śniadanie było zjedzone zgodnie z planem dietetycznym. Zaraz będę się brał za robienie obiadu, ale nie wiem, czy zgodnie z planem, bo chyba zjadłem wczoraj całego kurczaka, który miał być na 2 dni, bo nie jadłem, <laughs> jadłem obiadu, kolację i zjadłem obiad i kolację, później dwa razy zjadłem kurczaka, więc może troszeczkę pozmieniam. No i tak to się kręci. Trening dzisiaj rano zrobiony, rutyny zrobione, pociąg jedzie, więc muszę kończyć. Trzymajcie się, do jutra, cześć.